Siemano, siemano, witam was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj już w nowym magazynie. Wczoraj mieliśmy cały dzień przeprowadzek, także mamy dużo większy, no prawie dużo większy metraż i biuro, ale o tym w innym filmie wam pokażę, jak ta przeprowadzka e, wyglądała. W zasadzie nie jak wyglądała, tylko jak wygląda nasz nowy magazyn i ile mamy tutaj miejsca. I będą bardzo fajne nowe projekty, dlatego wzięliśmy nowy magazyn. Mamy też biuro dwudziestometrowe, dwadzieścia metrów kwadratowych oczywiście. Zapraszam was na opening, a dzisiaj opening czegoś, co naprawdę tygryski lubią najbardziej, bo będzie to elektronika, nie byle jaka elektronika, jest to elektronika premium. Podobno coś tam mi się o uszy obiło i w specyfikacji było, że będzie tam iPhone piętnaście Pro, jakiś Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. I zostaw łapkę i subika. Słuchajcie, już widzę piękne, cudowne, eleganckie gadżety. Co mamy na początku? Kontroler skin P S cztery, taki o, oto kontroler. Jest to nic innego jak nakładka na pada. Muszę was przesunąć bliżej, bo za dużo nie widzicie.
Gapisz mi się na bebech?
Dobra, adapter P O E, taki oto wariat, no czyli, czyli coś tam do anteny, jakiś tam adapter. Mamy tajemniczy foliopak. Nie mam pojęcia, co w nim może się znajdować. Tej specyfikacji w zasadzie nie przejrzałem, popatrzyłem tylko na dwie pierwsze pozycje i mówię, dobra, bierzemy.
Jak najbardziej.
Też powiem wam, że ta paleta kosztowała, w zasadzie box kosztował siedem tysięcy sześćset złotych, więc całkiem sensownie. Okej, już widzimy, że to jest kalendarz, ale naderwany tutaj w tym miejscu. No ale jest, jako skoroszyt, brudnoszyt, brudnozeszyt się przyda. Wow! To jest prawdziwa kategoria A, słuchajcie, zafoliowana e, tablica do pisania mazakiem. Co ja tu widzę? Co ja tu widzę? Znowu gry, znowu nas zasypały gry. Grand Theft Auto The Trilogy na G T A, Boże, na P S cztery. Gear Club Ultimate Edition na P S cztery. Zobaczmy w ogóle, jak płyty wyglądają. To jest chyba najważniejsze na wszystkich. Okej, płyta, najważniejsze, że jest. Jak wygląda? Słuchajcie. Elegancko. Assassin's Creed Mirage, P S pięć, świetny tytuł. Spider-Man dwa, też elegancko, e, po francusku. Final Fantasy dziewięć, Boże, co ja gadam, czternaście, nie dziewięć. Final Fantasy czternaście, zaklejone taśmą. Myślicie, że będzie całe? Jestem sam bardzo ciekaw tego, tego, e, temaciku. Zobaczmy. Wow, jest elegancko. Widać, że była użyta ta płyta, ale nie jest, e, nie jest ona rozwalona. Dobra, lecimy dalej. Rolki do kasy, e, rolki termiczne do kasy fiskalnej. Słuchaweczki Roma. Roma, Wireless, coś tam, coś tam, game. Myślę, że będzie spoko. Chyba muszę jeszcze światło poprawić, bo widzę, że mam trochę za ciemno. Widzimy coś ciekawego. Mamy pierwszy telefon, słuchajcie. Jest to... Ej, ej. Znaczy, wiecie, ja się boję tego otwierać, bo zobaczcie, to ma plombę. I to ma taką plombę kwadratową. Nie jest to taka jakaś plomba nie wiadomo jakiego pochodzenia. Nie no, otworzę, kurde, otworzę, bo... No, ktoś to na pewno otwierał.
Ale telefon, słuchajcie, pamiętacie te czasy, jak były tylko takie telefoniki? Jest bateria w środku, jest zasilacz, jest elegancko, powinna śmigać. Hello Kitty, iPhone X X S case. O kurde, wpadło mi między palety.
Three days later.
Dobra, odzyskane. Kolejny produkt. Mm, tusz Black X L, nie wiem do czego, chyba do jakiegoś H P K. Tak, do H P K. trzysta dwa X L, także spoko, tusz zawsze się sprzeda. Lecimy dalej, co tu mamy? Słuchaweczki na U S B. Co to jest? Roccat Elo, proszę bardzo, ale wam powiem tak. One raczej działać nie będą, przynajmniej nie w takiej formie. I już wam mówię dlaczego. Patrzcie ten kabel. Chociaż już widziałem tak owe, że działały, ale <laughs> zobaczcie, jak to wygląda. To nie ma prawa funkcjonować poprawnie. Pewnie jakiś mikrofon, nie wiem, coś mu, coś mu tam dolega i coś nie styka. Ktoś naprawdę ładnie się tym kablem bawił. Słuchajcie, dwudzieste dziewiąte urodziny, happy birthday. Moje kolejne są dwudzieste dziewiąte, <laughs> więc tak naprawdę mogę sobie zostawić, nie? Także teraz wiecie, ile Mugen ma lat. Słuchajcie, ładowarka indukcyjna z Samsunga. Ładowarka indukcyjna z Samsunga, no oczywiście tego nie sprawdzimy, czy to działa, ale wygląda jak nowa, tylko nie ma oryginalnego opakowania. Co my mamy dalej? Dalej mamy Boscha. Patrzcie na to, jaki elegancki mikserek. Tylko że dla dzieci, no szkoda, szkoda. Potrzebuję szkło do iPhone'a czternaście Pro Max do mojego telefonu. E, I tutaj jakieś szkiełko się pojawiło, ale jest to na Samsunga A trzynaście pięć G, czyli niestety nie na mojego. I dodatkowo jak to szkło oczywiście jest bardzo flexi, czyli do wyrzucenia. Co mamy dalej? Dalej szalon-, szalony. To nie jest szalony ani reporter, ani karton. Jest to szary karton i jest to kabel H D M I. Widzę logo PlayStation. Widzę logo PlayStation. Tylko co to jest? Jest to pilot Media Remote. Media Remote, słuchajcie. No popatrzcie. Wygląda jak totalnie nowy produkt. Klapkę ma zdjętą, baterii brak, ale jest cały. Takie produkty możemy mieć. Bo zaraz, zaraz już nie będziemy mieli. Słuchajcie, tu jest coś niewiadomego pochodzenia. Wygląda mi to na case do jakiegoś tableta. Słuchajcie, jest to case do tableta iPada. Do iPada case'ik. I teraz oczywiście trzeba to schować i Mugen już tego nie włoży, bo ktoś tutaj zrobił foliopak, a nie jest. Słuchajcie, jest szkło. Oby to było szkło do mojego telefonu i oby to szkło było nowe. Dobra. Set wipe. Słuchajcie, wygląda na to, że to jest case na iPhone'a czternaście Pro Max. Znaczy case, szkło. I teraz pytanie, czy jest takowe? Ej, szkło jest. I to jest nawet takie całkiem sensowne szkło. Patrzcie, jest całe. No to jest produkt, który zostaje u mnie. Słuchajcie, będzie to pierwszy od dawien dawna produkt, który został u Mugena i w zasadzie nie został wzięty. Znaczy nie został sprzedany, przepraszam, tylko został wzięty. Dalej mamy kolejne dwie gierki, słuchajcie. Cyberpunk dwa tysiące pięćdziesiąt pięć, dobrze mówię, siedemdziesiąt siedem, przepraszam. Lata w nim jakaś płyta, więc nie chciałbym, żeby się uszkodziła. Okej, jest wypalcowana, Ale jest cała. Zobaczcie, chyba że zaraz nie będzie. Ultimate Edition, czyli pewnie był jakiś kod, którego już tutaj nie ma. Hell Let Loose P S pięć, taka giereczka na P S pięć. Też fajna sprawa. Nie znam, nie grałem, ale wygląda bardzo ładnie z e, okładki. Android T V to jest to, co jest nam potrzebne bardzo często w domu. Jest to podstawka do telewizora Android, która robi nam Smart T V z telewizora, który nie jest smart, albo stracił już jakieś tam aktualizacje i nie działa przed Netflix albo inne tego typu rzeczy. Wtedy taką podstawkę używamy. O, chyba dzisiaj e, się bawimy w Mugena, który wszystko wyjaśnia. Mamy pusty, pusty worek. Nie, coś tu jest, przepraszam. Wow. To był produkt, którego potrzebowaliśmy. Pop Socket. Kolejne dwa Spider-Many, czyli kolejna giereczka fajna. Dobra, lećmy z jakimiś większymi produktami. Teczka na dokumenty, taka wielka, na bok. I żeby tego było mało, to mamy kolejne teczki na dokumenty. I wy tak się śmiejecie pewnie teraz. Boże, co za debil, jakie on śmieci kupuje. Jaki śmietnik, co to za teczki, kto to kupuje? No wyobraźcie sobie, kochani, że nie tylko ja w tym kraju prowadzę firmy, szkoły, administrację i inne rzeczy. Oczywiście nie prowadzę szkoły i administracji, ale prowadzę firmę, więc takie teczki się przydają każdemu. Czy w domu posegregować jakieś tam e, dokumenty i tak dalej. Naprawdę uwierzcie, że to ludzie kupują. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie fajny, pozytywny, miły komentarz, a my wracamy do openingu. Logitech Lift, przepraszam. Myszka Logitech Lift, świetny temat. Uwielbiam te myszki, bo one się sprzedają rewelacyjnie. Ale mamy Hammer H trzy. Kolejny telefon, słuchajcie, rewelacja. E, Hammer to jest telefon polskiej firmy, żeby było chyba ciekawiej, z tego co pamiętam. E, Warszawa, Polska, Poland, tak jest. Producent to jest Polska.
Polska górą!
E, I to jest telefon do zadań specjalnych, czyli dla budowlańców e, w ciężkich warunkach, jak ktoś pracuje w kopalniach, nie wiem, gdzieś na, e, na warsztatach i tak dalej. Wygląda na to, że jest jak nowy. Czy on się w ogóle włączy? Czekajcie. Zrobimy to tak. Czy on się włączy? Jest! Coś zagrało. Jest Hammer. Jest Hammer, słuchajcie. No nie jest to oczywiście telefon e, najwyższych lotów, ale, ale ma bardzo fajny ekran. Zobaczcie, jest po niemiecku Sprache, także jest ciekawie. Słuchajcie, a tutaj Galaxy A czternaście. Przed chwilą chyba do niego szkło wyciągaliśmy. E, pudełko jest otwarte. Telefon jest i słuchajcie, jest nawet cały, więc jest ok. Z tyłu jest plastik, taka faktura ciekawa. E, dobra. Sprawdźmy to. Sprawdźmy, czy ten Samsung zadziała. I pokazuje zero procent. Ok, czyli jest szansa. Słuchajcie, tutaj Powerbank, powerbank. Słuchajcie, napisane jest powerbank. Chociaż tu ma być dziesięć tysięcy miliamperogodzin, ale wydaje mi się, że tego tylu nie będzie. Dobra, trochę się zaskoczyłem, słuchajcie. Pudełko z powerbanka, a w środku używane M P cztery. Używane M P cztery z case'em, zobaczcie. Czy to w ogóle działa? Co to jest? Jest używane, bo widać, że jest używane, ale nie jest w jakimś złym stanie. I nie reaguje. Boże, adapter kaset, zobaczcie, co to jest. I to też zostaje, to jest drugi produkt, który zostaje, dlatego że to jest adapter na V H S. Eee, a nie, to nie zostaje, przepraszam, to jest na odwrót. Z małych kaset V H S można obejrzeć na V H S-ie, czyli z kaset, z którymi nagrywali was na pewno wasi dziadkowie, babcie, wujkowie, e, kiedyś w dzieciństwie, jak byliście mali, przynajmniej ja tak miałem, jak miałem dwadzieścia, dwadzieścia miesięcy chyba, jak miałem parę latek, roczek, dwa, nie wiem, nie wiem, nie pamiętam, to mnie nagrywali właśnie wujkowie takim oto sprzętem. Może kiedyś zrobimy sobie takiego specjala, że nagramy filmik jak E, jak jakieś moje stare nagrania, wiecie, z dzieciństwa, coś tam wam pokażę. Szczerze, sam tego nie widziałem przez naprawdę wiele lat już, więc nawet nie pamiętam, co tam było, ale od zawsze przed kamerą, więc myślę, że może być ciekawie. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie taki, e, taki odcinek special, to może coś takiego wykombinujemy. Kabelek U S B C do ładowania. Patrzcie, jaka fajna e, kostka drewniana, ale jest to chyba skarbonka, ma dziurę. A od dołu możesz wyjąć. Bardzo fajna skarbonka. Super Mario, patrzcie na to. Słuchaweczki z Super Mario dla dzieci. Są one specjalne z technologią taką, która, wiecie, tam e, ochrania słuch dzieciaczkom i tak dalej, żeby się nie e, uszkodziły bębenki. Wiecie, jak to dzieci, bardziej wrażliwe niż dorośli ludzie. Co mamy dalej? Walkie-talkie, słuchajcie, walkie-talkie. Świetna sprawa. Kiedyś takim walkie-talkie w sklepie połączyliśmy się z naszą e, galerią handlową i słyszeliśmy <laughs> jakieś różne dziwne działy. Dobra, słuchajcie, to jest bardzo ciekawy produkt. Okej. Drewniany stojak na chyba gry. Marley of Champion. Słuchajcie, to są słuchawki, których też nie lubię, pomimo tego, że są świetnym produktem, dlatego że przez takie tylko czarne dostaliśmy pierwszego negatywa w sklepie. Dlatego, że pan nie umiał sobie poradzić z ich połączeniem, a słuchawki były sprawne i to jest y, sytuacja z życia wzięta. Te słuchawki z Sony, czyli takie najzwyklejsze za dwadzieścia pięć złotych. W ogóle słuchajcie, kiedyś jak jeździłem jeszcze na rowerze, to był rok dwa tysiące dwunasty, jedenasty, dziesiąty. Były to czasy, kiedy słuchawki e, na kablu były jakby czymś normalnym i codziennym. To one kosztowały krocie, takie słuchawki potrafiły kosztować sto pięćdziesiąt dwieście złotych na tamte czasy, pamiętajcie, a wtedy te sto czy dwieście złotych to tak jak teraz podejrzewam równowartość osiemset. Więc jak wystawiam słuchawki za każdym razem z jackiem, wiecie, na kablu, to mam taką łezkę wokół, mówię, dlaczego to kosztuje dwadzieścia złotych? Ej! Nie mam pojęcia, co to jest, słuchajcie. I tam zabrzmiał jakiś Samsung, bo znam ten dźwięk. Czyli to jest ładowarka do Nothing?
Szczerze? Nie mam pojęcia. Patrz, jak to wygląda. Z tyłu jest tak. Wygląda tak jak nowe. Oczywiście było otwierane chyba, bo jest taśma. Chyba że słuchajcie, to są słuchawki tutaj spakowane. Oczywiście, słuchajcie. To są słuchawki i chyba szczerze w życiu nie widziałem ładniejszego opakowania słuchawek, nie? Albo bardziej praktycznego. Naprawdę genialna rzecz. Co mamy dalej? AirPodsy. Zwykłe, najzwyklejsze, normalne AirPodsy do iPhone'a na kabelku, które w ogóle swoją drogą chyba są najdroższymi słuchawkami, słuchajcie, bo te AirPodsy w sklepie kosztują sto czterdzieści chyba złotych około, na, na stronie Apple'a oczywiście i w Media Expert. One by Wacom. To jest tablet graficzny, słuchajcie. Mieliśmy już go parokrotnie. Jest to świetna rzecz. Zobaczymy, czy jest cały. Jest. I nawet nie jest porysowany. Teraz pytanie, czy ma rysik, bo to jest bardzo ważne. Jest rysik, są akcesoria. Czyli jesteśmy w domu. Pytanie jeszcze, czy działa i będzie z trzysta czterysta złotych, bo on tyle chyba kosztuje. O proszę! I to jest piękna rzecz. Karton taśmy z y, obcinaczkami. No genialne. Tutaj jest kolejne e, pióra. I słuchajcie, to są pióra z mojego dzieciństwa. A to akurat jest długopis, ale miałem takie pióro, które się też zmazywało tutaj. Z tej samej firmy, pamiętam tą grafikę. Kto miał takie kiedyś w szkole, to niech zostawi łapkę w górę i napisze o tym w komentarzu, dlatego że jest to naprawdę e, <laughs> dla mnie taki produkt, który był zawsze kiedyś premium. Nikt e, nie miał tego na co dzień, a jak się wypisał wkład, to było szkoda, bo wkłady były bardzo drogie. Okej, Xiaomi Band siedem, kolejne słuchaweczki Tune dwieście trzydzieści N C, też fajna rzecz z J B L-a. Tutaj mamy coś niewiadomego pochodzenia. Okej. Przejściówka z kart. E, wow, fajna rzecz. Kolejne AirPodsy. Słuchajcie, widzę coś pięknego tam już na dole. Zaraz wam to pokażę, ale się jaram, że to tutaj jest. Co mamy tutaj? Myszka Logitech G pięćset dwa Hero. Super sprawa. Uwielbiam te myszki. Są one jednymi z lepszych. Sam takiej używam osobiście. Słuchajcie. Motorola Moto G trzydzieści dwa. Świetny temat, miał być też na specyfikacji. Jest raczej używany, bo zobaczcie, są odciski palców na nim. Pytanie teraz, czy on na pierwszy rzut oka nie jest pobity ani z przodu, ani z tyłu. Pytanie, czy jest sprawny. Oby działał. Dobra, coś jest. Śmiga, słuchajcie, śmiga. Nie wiem jeszcze jak z kontem, bo wiadomo, że to jeszcze może być konto założone, ktoś się nie wylogował, miał jakieś hasło czy coś tego typu, ale jest, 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 jest. Ostatnio ten telefon sprzedaliśmy za chyba dziewięćset złotych, czy coś koło tego, więc naprawdę spoko. Zobaczmy, czy ma akcesoria. To jest w ogóle genialny temat, bo Motorola to jest taki już rzadki telefon, który, e, który ktoś kupuje. Ale słuchajcie, jest odpalony.
Hello, Moto.
Hello Moto, oczywiście wiadomo. Teraz zobaczymy, czy jest na etapie konfiguracji, czy jest zablokowany hasłem. Chyba ta druga gorsza opcja jest hasło, słuchajcie.
Jest hasło. No to jest pin do ściągnięcia pewnie. Coś kozackiego, ale to za chwilę, bo naprawdę jest to, co było na górze listy. Jakieś słuchawki z Trusta, te z P S A znowu. Jest coś, co było na górze listy. Jeszcze parę rzeczy. Kolejny case do iPhone'a. Kolejny jakiś tam notatnik, który już tu zostaje. Co mamy dalej? Eee, glitter painting, coś tam, coś tam. Co chwilę możecie słyszeć telefon, bo jestem w czasie pracy, generalnie jest godzina dwunasta. Kolejne Air, Earphones, czyli e, iPhone'owe rzeczy. Marvel Phone Case, kolejna myszka Lifta, słuchajcie, kolejny Logitech Lift, kolejny Logitech Lift, kolejny Logitech Lift i kolejny Logitech Lift. Także cztery, pięć myszek łącznie, bo jedna była wcześniej. Stray, Stray, F C dwadzieścia cztery leży tam, wziąłem inną płytę po prostu. Eee, wow, ze zdjęciami kota, słuchajcie. Takie fajne rzeczy, no kozacka giera. Eee, Stray na P S cztery. Widziałem to tylko na zwiastunach, podobno jest fajne. F C dwadzieścia cztery, które lata w środku, ale jest całe. Tak, F C dwadzieścia cztery. Połamany zegarek Sonika niestety. Ma ułamane mocowanie, tutaj lata sobie po środku. Uszkodzone i słuchajcie. <laughs> Patrzcie na to. iPhone piętnaście Pro. Taki o sto dwadzieścia osiem giga chyba. Tak, sto dwadzieścia osiem giga taki miał być i jest. I tutaj nie wiem ile giga, bo jest e, zasłonięta etykieta, nie pamiętam też specyfikacji. A nie, tu jest napisane. Jest to dwieście pięćdziesiąt sześć giga. S dwadzieścia cztery Ultra. Dobra, to teraz powiedzcie, to jest odwieczna walka, kto jest Team Samsung, a kto jest Team iPhone. Dawajcie znać w komentarzu. Macie bardzo interaktywny odcinek dzisiaj, także będziecie chyba zadowoleni. Otwierajmy iPhone'a. Słuchajcie, jest! Jest iPhone biały i jest cały ekran, to już jest bardzo dużo. Kwestia, czy jest konto i czy się w ogóle włączy. Jest jabłko, słuchajcie, jest jabłko, znaczy, że telefon żyje. E, akcesoria, zobaczcie, są nieodpakowane. Normalnie ja się tak jaram. piętnaście Pro w ręce, szczerze powiedziawszy, miałem, może dwa razy miałem w ręce piętnaście Pro. Słuchajcie, jest on nawet odpalony. Jest on, jest on. Zaraz zobaczymy kondycja baterii. Najpierw język zmienimy. Jest odpalony, słuchajcie, jest język zmieniony. Kondycja baterii, patrzcie na to. Żebyście widzieli, dwa cykle ładowania. Ej, to jest nowy telefon. Co prawda jest bardzo rozładowany i może być sytuacja, że jakiś aparat nie działa czy coś. Czy on ma w ogóle jakąś gwarancję? A chyba nie sprawdzę, bo podłączyłem do internetu. Jest okej, jest okej, naprawdę jest okej. Śmiga, kurde, jestem zajarany. To mamy iPhone'a, który działa, więc on kosztuje chyba koło, nie wiem, czterech tysięcy będzie trzeba za niego wołać. Myślę nie więcej, bo nowe w sklepie kosztują cztery tysiące sześćset. Nie wiem, dlaczego strasznie iPhone'y poszły w dół, a Samsungi się bardzo mocno trzymają, ale sprawdźmy teraz Samsunga. Jest coś takiego, czy jest jakaś dokumentacja. Słuchajcie, jest telefon.
Jest telefon. Patrzcie na to. Jest telefon i teraz on jest nawet włączony. On jest nawet włączony, słuchajcie. Działa. Działa telefon. Ja pitole, zobaczcie na to, nie? Zobaczcie na ten temat. Aparaty, wszystko. Możecie mnie teraz zobaczyć w kamerze a telefonu. W ogóle jest język polski, więc to jest najprawdopodobniej jakiś zwrot z Polski, nie wiem, ale działa aparat, zobaczcie. Tak widać tutaj wszystko, całe, e, całe te tematy, elegancki, elegancka miniatura będzie. Super! Śmiga telefon, więc to jest S dwadzieścia cztery Ultra. Pierwszy raz mam to w dłoni. Samsungów od dłuższego czasu nie używałem, ale powiem wam, że naprawdę wygląda on sensownie. Jestem bardzo telemaniakiem, więc naprawdę jest on genialny. Nie wiem, gdzie zostawiłem pudełko. Aha, okej. Zrobiłem cap-carap i włożyłem jedną w drugiej, pewnie teraz nie będę mógł wyjąć. Ja pierdzielę, jest telefon. Co ja wam powiem? Jestem mega zajarany, bo te dwa pierwsze produkty w zasadzie, gdyby były niesprawne, to zarobek na palecie raczej, yy, no raczej by oscylował w granicach zera, bo tutaj jest dużo takiej drobnicy tańszej, dużo tańszej, więc to było być albo nie być, więc albo jest droższe i działa, albo po prostu jakby były dwa walnięte, to byśmy byli na zero albo troszkę na minus, chociaż raczej na minus, bo jeszcze koszty wystawienia wiadomo, że też e, się liczą. Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, że już niebawem, już niedługo kończymy nasz kurs i zamykamy sprzedaży, więc kto jeszcze nie kupił kursu, zapraszam na mugenstore kropka p l. E, tam dowiecie się wszystkiego, bo startujemy niebawem z nowym produktem, ale o szczegółach dowiecie się niebawem, więc też e, obserwujcie mojego Instagrama, dlatego że tam dodaję bardzo fajne e, storki i dowiecie się tam na pewno pierwsi, co się dzieje i co w trawie piszczy. Także dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, łapka, subik, dzwonek. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jak chcecie więcej openingu, dawajcie znaka. Siemanko, hej!